Reklama przyszłości. Czy pamiętasz, jak twórcy filmów wyobrażali sobie reklamę przyszłości? Czy to tylko futurystyczna wizja, czy kapitalny pomysł na reklamę?
Get away, John Anderton. Forget your
Podjęliśmy wyzwanie stworzenia pierwszej interaktywnej reklamy, która będzie dopasowywała komunikat do odbiorcy. Cel. Rekrutacja uczestników wyprawy motocyklowej organizowanej w ramach kampanii wprowadzającej na rynek wodę gazowaną Żywioł od Żywiec Zdrój. Rozwiązanie. Aplikacja innowacyjnej technologii rozpoznającej płeć i wiek, która zaangażuje konsumentów w interakcję z reklamą. W ciągu niecałego miesiąca zbudowaliśmy stand z siedemdziesięciocalowym ekranem i dwiema kamerami. Całość sterowana była aplikacją namierzającą i rozpoznającą przechodniów oraz dopasowującą komunikat do ich ilości, wieku i płci. Aby interakcja była atrakcyjna dla różnych odbiorców, stworzyliśmy szczegółowy scenariusz uwzględniający prawie siedemset wariantów. Przez miesiąc stand odbył podróż po najpopularniejszych galeriach handlowych największych polskich miast. Efekt? sto czterdzieści cztery tysiące par oczu zdziwionych widokiem standu.
Cześć, przystojniaku. Czekałam na ciebie. Halo, proszę pani. Cały dzień na panią czekam. Ojej, jaka piękna z was para. Koniecznie musicie podejść bliżej. Mam dla was propozycję. A teraz proszę słuchać uważnie. Mamy pana na oku. Widzi pan? Chciałby pan dołączyć do Żywioł Riders i razem z nimi przejechać legendarną Route sześćdziesiąt sześć na motorze? Tak, na takiej pięknej maszynie.
Prawie czterdzieści tysięcy interakcji trwających przynajmniej dziesięć minut. Ponad trzy tysiące zgłoszeń do udziału w konkursie. Najbardziej zdeterminowani uczestnicy konkursu wysyłali po kilkanaście zgłoszeń. Kilkunastu fanatyków wysłało do agencji żądania spotkania z aktorką. Jeden z nich wysłał do nas ponad czterdzieści zgłoszeń i szantażował szefów agencji, żądając gwarancji udziału w wyprawie.